Witam Was, moi drodzy, bardzo serdecznie. Aktualizacja 1.6.2 zagości na serwerach New World 10 sierpnia o godzinie 10:00, a przerwa techniczna rozpocznie się o godzinie 8. Wiecie, dwie godzinki i po sprawie. No i tak, najważniejsza rzecz no to oczywiście ekspedycja Pąkle i Czarny Proch. Wejdzie na serwery live razem ze wszystkimi nowymi modyfikatorami. Nie mamy tutaj żadnej informacji dotyczącej Party Findera, ale biorąc pod uwagę fakt, że testy na serwerze testowym odbywały się tych dwóch rzeczy, to podejrzewam, że po prostu z jakiegoś dziwnego powodu informacja o Party Finderze nie pojawiła się w tym newsie, a normalnie w grze będzie. Wiemy, że Amazon Game Studio i osoba odpowiedzialna za wrzucanie newsów na główną stronę, w zasadzie osoba, która tworzy te newsy, informacje o patchach na ogół ma jakieś problemy z wrzucaniem wszystkiego, co zmienia się w grze, więc myślę, że będzie. No ale tak naprawdę, no to wiecie, finalnie dowiemy się dopiero po aktualizacji, po tej godzinie 10 rano 10 sierpnia. Dalej mamy jeszcze kilka ciekawych, a w zasadzie to dosyć istotnych poprawek, taką między innymi poprawkę dotycząca wejściówek na ekspedycję. Teraz już jak będziemy wchodzić na areny 3 na 3, to te wejściówki na ekspedycję nie będą ucinane, więc wracamy do normalnych wartości prawdopodobnie tych wejść na ekspedycję. Do tego błąd z muzyką bojową, która w otwartym świecie nachodziła na muzykę z ekspedycji, to może jakiś taki mniejszy problem, no ale w dalszym ciągu, jeżeli ktoś lubił się rozkoszować muzyką w grze, no to mogło go to irytować. Mamy naprawione wiele rzadkich błędów i awarii serwera. To jest to, o czym wspominałem na streamie. Uważne ucho pewnie to wyłapało, że były tam problemy z serwerami dosyć, dosyć znaczące i gdzieś mi się ten błąd obił o uszy, no i prawdopodobnie został on właśnie wyeliminowany, więc te crashe serwerowe powinny ustać. Jak będzie, no to wiadomo. Zobaczymy. Problemy z transferami między serwerami i światami również są rozwiązane. Do tego wchodzi 3-dniowy, 72-godzinny cooldown na transferowanie się między światami, więc koniec z takim nagłym, cochwilowym skakaniem między światami. Wydaje mi się, że to powinno być troszeczkę dłuższe, że ten czas odnowienia powinien wynosić, nie wiem, 4-5 dni może, żeby nie dało się reagować na szybkie zmiany cen na rynkach, żeby ta ekonomia na danym serwerze była ekonomią na danym serwerze, a niekoniecznie, żeby to się majtało między serwerami.
Kolejna rzecz, no to usunięcie takich tych woreczków, które wypadają przy zbieraniu. Te worki normalnie, gdy nie ma eventu, dropią oprócz mołtów, czyli drobinek, także gipsy diamentowe bodajże. I teraz ich nie powinno być w grze. Ich nie powinno być w grze, jednak pozostałe tych gipsów nie dropią, więc teraz będą po prostu usunięte. Z takich istotnych poprawek mamy jeszcze usunięty ten błąd, powiedzmy, to wyglądało w następujący sposób. Jak przebiegaliście przy obciążonym serwerze, na przykład przez Jesieniowiecznie, to można było zaobserwować graczy, którzy są sfrizowani, wiszą w powietrzu. Tak naprawdę w tych miejscach nie było graczy, po prostu w jakiś sposób to się zapisywało i widniała jakby postać w locie, która była sfrizowana, ale jej tam finalnie nie było i podobno to też zostanie naprawione. No i mam tam jeszcze kilka takich drobnych poprawek, ale to w zasadzie nic istotnego. No to co mówię, najistotniejsze to Pąkle i Czarny Proch, a w zasadzie może nawet od tej ekspedycji istotniejsza jest ta wyszukiwarka, ten Group Finder, no ale potwierdzenia nie mamy. Ja podejrzewam, że Group Finder normalnie z tą aktualizacją wejdzie, no ale to pożyjemy, zobaczymy, czekamy na aktualizację. Ja Was mogę zaprosić również na stream, jeżeli będziecie ciekawi, czy ten Party Finder rzeczywiście jest w grze, a nie będziecie mogli sami sprawdzić, to wiedzcie, że na Twitchu o tej godzinie 10:00 live stream już na pewno będzie, a jeżeli ktoś jest zainteresowany streamem o wcześniejszej porze, to w okolicach 9 już powinien być online. Kłaniam się niziutko, bardzo dziękuję za uwagę, życzę miłego dnia albo dobrej nocy. Cześć, cześć.